Proszę Państwa, czy jesteście zaskoczeni uzyskaniem e, dzisiaj tego niesamowitego wyróżnienia od firmy Matbud?
Kobiety lubią być obsypywane diamentami i właśnie mam diament, zaskoczenie przeogromne, uwielbiam.
Jestem zaskoczony tą nagrodą, dlatego że w sumie Matbud jest to solidna firma, solidny przedsiębiorca i bardzo mi miło, że też nas tak w sumie ocenia.
Jestem bardzo miło zaskoczony, ale też jestem z Matbudem od samego początku, od, od pierwszego dnia, także bardzo pozdrawiam firmę Matbud, właścicieli i prezesa.
I zadam do e, wszystkich Państwa, a czym potencjalnie uczciwy i solidny przedsiębiorca powinien wyróżnić się, jakimi cechami przy kierowaniu e, biznesu przy współpracy z innymi firmami, jak i zarówno e, m, e, jednostkami fizycznymi.
Ja odpowiem bardzo prosto. Takimi cechami, e, z takimi cechami, najlepszymi cechami kojarzy się firma Matbud. Myślę, że to jest jedyna tak naprawdę najważniejsza cecha Matbud i to jest wszystko.
Ja cenię sobie punktualność, solidność, współpracę wielką i uczciwość tej firmy i tak samo wzajemność z mojej strony.
Ja powiem tak, solidny partner biznesowy, na którym zawsze można polegać, Matbud.